Hej, cześć, to Zetor Vlog. Dziś poniedziałek. Kojot na wyjeździe w Karpaczu. Zaczyna wakacje, urlop, że tak powiem, bo dziś ostatni dzień w pracy jest. Właśnie dostałam cynk, że już wraca z Karpacza. Wyjeżdżał o 4 rano, zrobił swoje i wraca. My jedziemy sprawdzić byka, bo się okazało, że przychodzi w jeszcze jedno miejsce przy drodze, tam przy szosie z drugiej strony lasu zupełnie. Byłam obczaić dzisiaj ślady, są świeże, więc dzisiaj podejrzewam, że rano tam był. Tak już sobie myśleliśmy, że pewnie... A coś mi się tu grzeje w siedzenie, a to siedzenie włączone, nie wiem kto to włączył. <laughs> Grzało mnie od spodu. Także podejrzewam, że on przychodzi tam rano, a wieczorem przychodzi sobie tutaj. Teraz zobaczymy, czy on tutaj wyjadł wczorajsze wysypane jedzenie. Dobrze, że kojot nie widzi, że my tym autem jeździmy po lesie tutaj, bo tutaj bardzo się kurzy i jest dużo patyków, trzeba bardzo uważać na auto. Stare auto kojot zostawił w pracy, bo jechał firmowym samochodem, więc starego auta nie mamy. I zaraz się okaże, czy tu są jakieś ślady, czy nie. Chwila niepewności. Żarcia ze sobą nie wzięłam, najwyżej przyjadę mu wysypać później, bo może dziś będzie jeszcze jakieś polowanie. Ja bym zrobiła obławę tam przed tym dużym lasem, żeby nie mógł wejść z powrotem, jak wyjdzie tutaj, tylko żeby pobiegł sobie tutaj najlepiej na tą łąkę albo tam z tyłu za nas na dróżkę. Dobra, wychodzimy, sprawdzimy, co tutaj się dzieje. Czy coś tutaj było, czy nie. Koleś tu był, czy nie? Jedna siska została na zwiady, została pilnować auta, o, tak powiem.
A druga Siska idzie ze mną i sprawdza ślady, tak? Czy tu coś było, czy nie było. No i pięknie. Zobacz, jak wyjadł pięknie. Widzisz? Wszystko wyjedzone, trzeba przywieźć jedzonko. Mamy ślady, tutaj mamy ślad. Tutaj. O. Tutaj był sobie ładnie. Zobaczymy, jeszcze kawałek przejdziemy, bo wczoraj właśnie miałam przejść tam do łąki, ale nie przeszłam, bo się urwał film. Operator go chyba w ogóle nie wrzucił wczoraj wam. Podejrzewam, że on sobie tutaj tą ścieżką przechodzi, albo nawet tutaj, nie? Ale nie, bo tutaj nigdy śladów nie było. Ścieżką. Wąską dróżką przez ogródek. Ale to nie krasnoludek. A jeszcze wracając do mojego zdrowia, pytacie, jak się czuję. Czuję się dobrze, wszystko jest w porządku. Wszystko się ładnie goi. Nie wiem, czy się już zrosło, czy nie, ale ja czuję się dobrze. Jeszcze trochę i wrócę do pracy. Jak mi lekarz pozwoli, to wrócę do pracy. Chociaż z dźwiganiem będzie ciężko, bo mówią, że nawet dosyć długo nie można dźwigać tą ręką później. No dobra, mniejsza z tym. Także dziękuję za pozdrowionka, życzonka, dziękuję. Że się o mnie martwicie, ale mi nic nie jest, jest ok. Tu są stare ślady. Cały czas mamy stare. No tutaj już nie ma już po co przychodzić, bo są świeże ślady, ale jakiś sarenek chyba, bo małe. Ale tutaj, aczkolwiek to tu. <laughs> Zderzyłyśmy się. Dobra, to wracamy, nie? Bo tu nie ma co chodzić. Jesteśmy same, jakby nas jakiś dzik napadł, to wtedy tylko coś z karate zadać mu i tyle. I uciekać, nie? A Eliza jest ze mną, ona też w karate dobrze działa, śmiga. Więc by mnie prędzej obroniła niż ja ją. No nie? Eliza? Dzisiaj będzie się przygotowywać już do Mistrzostw Polski.
Bo 16 października robimy Mistrzostwa Polski tutaj u nas w Witkowie, więc jak ktoś chętny, może przyjechać nam pokibicować albo wystąpić, jeżeli jakiś karateka nas ogląda. Także zapraszamy. Ja pewnie nie wystąpię, bo nie zdążę się wykurować. Niestety. Ale Eliza tutaj powymiata, nie? Uważaj, bo tutaj się wystaje ci jeżynka. Także byk się nie wystraszył, przychodzi, ładnie pod amboną już jest. Dzisiaj mu jeszcze wysypię kupeczkę i może dzisiaj się będziemy na niego czaić. Taki jest plan. A co łowczy na to powie, czy rzeczywiście będzie mógł przyjechać dzisiaj, to się okaże w późniejszych godzinach. Jak wróci kojot, to zadecyduje, czy to ma być dziś, czy nie. No przed żniwami chcielibyśmy go złapać. To tu jest jego ślad świeżutki. I tutaj jest wszystko wyjedzone. Zobaczcie, jak blisko ambony. Normalnie rewelacja. Tylko żeby on biegł w tą stronę. Tu jest zagrodzone, tu jest ogrodzone, są małe, a nie wracał się tam do tego lasu. Ostatnio uciekł w tamten las i była kaplica. Nie znaleźli go. To tyle. Dobra, my lecimy oprzątać. Operator już pojechał oprzątać. Ja pojadę go nadzorować. Także łapeczki w górę, piszcie, co tam u was, bo na pewno żniwujecie. Tak jak już niektórzy zaczęli pisać, że już zaczęli. Piszcie, jak wam sypie, jaka wilgotność, co tam macie. Hej, cześć.